Kompleks zamkowo-pałacowy Český Krumlov jest jednym z najcenniejszych zabytków w Republice Czeskiej i drugim po Pradze pod względem wielkości i liczby odwiedzających turystów. Wraz z zabytkowym centrum miasta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego UNESCO. Usytuowany jest na wydłużonym, wysokim cyplu skalnym, który od południa otacza Wełtawa, a od północy potok Polecznice. Monumentalny zamek dumnie góruje nad malowniczą, renesansową i barokową architekturą miasteczka leżącego u jego stóp. Pierwotnie gotycki zamek został wzniesiony w trzynastym wieku przez członków potężnego rodu Witkowów, herbu pięciolistnej róży. W latach tysiąc trzysta dwa do tysiąc sześćset dwa zamek należał do rodu Rożenbergów. Był to okres największego rozkwitu zamku i miasta. W drugiej połowie szesnastego wieku zamek uzyskał formę monumentalnej i okazałej rezydencji renesansowej. W siedemnastym wieku zamek przechodzi w posiadanie Eggenbergów, austriackiej rodziny szlacheckiej. W tym okresie Český Krumlov staje się reprezentacyjną rezydencją barokową. Od tysiąc siedemset dziewiętnastego roku do Krumlowa przybywa książęca rodzina Schwarzenbergów, która rezyduje tu do początku dwudziestego wieku. Kompleks zamkowo-pałacowy, pierwotnie rozbudowywany na przestrzeni wieków, obecnie obejmuje czterdzieści budynków skupionych wokół pięciu zamkowych dziedzińców i blisko jedenastu hektarów ogrodów zamkowych. Do zamku z ulicy Ratran prowadzi Czerwona Brama. Na pierwszym dziedzińcu, zwanym Rejdište, znajduje się tablica informacyjna z planem areału zamkowego. Dziedziniec jest dość rozległy, otacza go wiele budynków o dawnym charakterze administracyjno-usługowo-gospodarczym. Nasz wzrok przyciąga górująca nad zamkiem renesansowa cylindryczna wieża zamkowa z galerią widokową. Ma ona sześć kondygnacji i pięćdziesiąt cztery i pół metra wysokości. Do wieży przylega pałac mieszkalny, tak zwany Hradek, w polskim tłumaczeniu zameczek, ozdobiony malowidłami figuratywnymi pochodzącymi z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Stoją one na skale wznoszącej się stromo nad Przedzamczem Laterańskim i Wełtawą.
Wieża z pałacem są częścią Zamku Dolnego, którego zabudowania otaczają dziedziniec drugi. Tu kierujemy nasze kroki. Wieża wraz z przylegającym do niej budynkiem pałacowym, tak zwanym hradkiem, jest najstarszą budowlą zamku, pochodzącą z pierwszej połowy trzynastego wieku. Podczas przebudowy w szesnastym wieku surowy gotycki pałac przekształcono w renesansowy dom mieszkalny. Zmodyfikowano także wieżę i utworzono na niej arkadową galerię, dostępną dziś dla turystów. Stąd roztacza się wspaniały widok na zamek, urocze renesansowe miasteczko i okolicę. Stromo wznoszącym się korytarzem przechodzimy do Zamku Górnego, który tworzy rozległy kompleks budynków wokół dziedzińca trzeciego i czwartego. Wznoszony i przebudowywany od połowy czternastego do osiemnastego wieku zachował swój renesansowy charakter. Renesansowe malowidła na elewacjach obu dziedzińców, przedstawiające sceny mitologiczne z historii Grecji i Rzymu, są dziełem nadwornego malarza Rosenberga, Gabriela de Blonde. Pochodzą one z szesnastego wieku. Wnętrza tej części zamku są dostępne dla zwiedzających na dwóch trasach zwiedzania. My dalsze kroki kierujemy na dziedziniec piąty zamku, gdzie znajduje się tak zwany dom renesansowy i budynek teatru zamkowego z najlepiej zachowaną barokową sceną teatralną na świecie. Przechodzimy przez unikalny wielopiętrowy most płaszczowy, który rozciąga się nad fosą zamkową po zachodniej stronie Zamku Górnego, gdzie kiedyś znajdowała się fortyfikacja zwana płaszczem, od tego pochodzi nazwa mostu. W średniowieczu znajdowała się tu drewniana kładka z mostem zwodzonym. Została ona zastąpiona budowlą murowaną, która powstawała w kilku etapach budowy w siedemnastym i osiemnastym wieku. Obecna monumentalna budowla pochodzi z tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku. Most ten był jednym z pierwszych kilkukondygnacyjnych mostów na świecie.
Wysokie arkady podtrzymują cztery piętra konstrukcji. Trzy piętra są zadaszone, a najniższe odkryte. Tędy właśnie przechodzimy, co stanowi dużą atrakcję. Rozciąga się tu bowiem wspaniały widok na zabytkowe centrum z jednej strony i park o nazwie Jeleni Zahrada, czyli Ogród Jeleni, po drugiej stronie. Ostatnią atrakcją na trasie naszej wycieczki są zamkowe ogrody. Po drodze jednak spoglądamy jeszcze raz na panoramę miasta. Do ogrodu prowadzi również most w formie zadaszonego korytarza, będący przedłużeniem mostu płaszczowego. Kiedyś mieszkańcy zamku to nim udawali się do ogrodów, nie narażając się na kaprysy pogody. Barokowe ogrody zamkowe zostały założone w końcu osiemnastego wieku i zajmują powierzchnię blisko jedenastu hektarów. Usytuowane są na zboczu wzgórza, na tarasach o różnej wysokości. W tej części ogrodu znajduje się wspaniały punkt widokowy, gdzie obowiązkowo zatrzymujemy się, by uwiecznić malownicze widoki. Wyższy poziom stanowi taras ogrodów dolnych. Ogród powstawał w oparciu o wczesnobarokowy schemat kompozycyjny, później zmodernizowany w stylu wiedeńskiego rokoka.
Spacerując szeroką aleją, będącą osią założenia ogrodu, możemy podziwiać piękne rabaty kwiatowe, symetrycznie ułożone po obu jej stronach. Główną ozdobą jest tutaj rokokowa kaskadowa fontanna, usytuowana na osi założenia na końcu głównej alei, wieńcząc jednocześnie fasadę górnego ogrodu, znajdującego się na wyższym tarasie. Fontanna została zbudowana w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt do tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć. Na najwyższym poziomie fontanny znajduje się posąg bogini morza Amfitryty, otoczonej trytonami. Na niższym poziomie spoczywa bóg morza Neptun, a naprzeciw niego nimfa morska z trytonem. Za kaskadową fontanną znajduje się balustrada, za którą rozciąga się ogród górny. Balustrada ozdobiona jest kamiennymi wazami i rzeźbami przedstawiającymi cztery pory roku. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem podczas renowacji rzeźby zastąpiono kopiami. Oryginały znajdują się w zamkowym lapidarium. Górny ogród jest największą częścią ogrodu zamkowego. Na przestrzeni lat jego pierwotny, barokowy charakter uległ w dużej mierze zatarciu. Obecnie w większości jest swobodnym układem ogrodowym. Pozostałości pierwotnego barokowego ogrodu reprezentują, oprócz zachowanego układu ścieżek i kwadratowego stawu zamkowego, rokokowy letni pałacyk Bellaria i pawilon muzyczny. Pośrodku ogrodu znajduje się rokokowy letni pałacyk Bellaria, zbudowany w latach tysiąc siedemset sześć do tysiąc siedemset osiem. W jego sąsiedztwie znajduje się audytorium obrotowe, czyli obrotowa widownia teatralna.
Nieco dalej, nieopodal głównej alei, znajduje się drewniany pawilon muzyczny z tysiąc siedemset pięćdziesiątego drugiego roku, a na końcu alei znajduje się malowniczy staw zamkowy z wyspą.